Olu, powiedz nam, czym zajmuje się Twoja firma?
Moja firma zajmuje się kilkoma rzeczami, między innymi, ale główne dwie takie działania to jest budowanie wizerunku, szkolenia z tego zakresu i dla osób, usługi dla osób prywatnych i dla firm oraz organizacja wszelkiego rodzaju imprez i tutaj wchodzą w to i wesela, bo mam certyfikat konsultanta ślubnego, ale w ogóle organizacja eventów przeróżnych.
Tak, ale to właśnie chciałem Cię zapytać, jak właśnie przebiegał ten czas lockdownu, ten czas takiego największej pandemii, w jaki sposób wtedy działałaś?
Online.
Online.
Online i weszłam, to znaczy tak, eventy w ogóle przestały praktycznie istnieć. Mam jedną parę weselną, której organizuję ślub i tak siedzimy trochę jak na bombie, bo jesteśmy ciekawi, czy to w ogóle wszystko się odbędzie. Ale mam nadzieję, ja jestem dobrej myśli, zobaczymy. No i to zostało. Natomiast cała reszta eventów, które były poplanowane na cały rok, niestety na razie wszystko zostało wycofane i została mi moja druga część działalności, czyli budowanie wizerunku. No i tutaj weszłam po prostu w strefę online, tak ze szkoleniami online, bo były szkolenia poplanowane i niektóre się poprzesuwały w czasie i właśnie były robione online. Natomiast też mogłam moje niektóre usługi indywidualne realizować online. No to wiązało się ze stworzeniem ankiet, ale to nie jest niemożliwe, aczkolwiek nic nie zastąpi kontaktu z klientami face to face.
A wcześniej były jakieś próby przed pandemią, tak nadmieniam, były jakieś próby działania online, czy raczej wtedy to było wszystko oparte na kontakcie bezpośrednim z klientem?
Raczej było oparte na działaniu takim ze spotykaniem się. Natomiast owszem, ponieważ zdarzało mi się mieć klientów z daleka, nawet miałam klientkę z Włoch indywidualną, z którą no tylko mogłyśmy się online zobaczyć. I działałam też online, ale w ograniczonym zakresie. Natomiast w tej chwili przez te 3 miesiące to było siedzenie przy komputerze. No ale też troszeczkę znowu zmodyfikowałam, rozszerzyłam swoją działalność i to też jest bardzo fajne, bo zaczęłam dość sporo pisać artykułów. Tak się to wszystko zbiegło, że zostałam zaproszona do projektu książkowego w zeszłym roku, do książki pani Eli Jachymczak.